Dzień dobry kochane, zapraszam na przegląd półek do Action. Zaczynam od działu biurowego, na którym dostępne są zakreślacze od marki Stabilo. Kosztują niecałe 12 zł, a dokładnie te same zakreślacze w Empiku kosztują prawie 25 zł, więc różnica w cenie jest naprawdę całkiem spora. Są to zakreślacze pastelowe. Jak co roku w kolekcji jesienno-zimowej w Action pojawiły się termorajstopy za 13 zł i 95 groszy. Te rajstopy to jeden z produktów ze sklepu Action, który mogę Wam serdecznie polecić. One są naprawdę grube, mają świetną jakość, nie niszczą się szybko, a z tej serii możecie również kupić termoaktywne leginsy również za 14 zł. Na dziale kosmetycznym pojawiły się zestawy upominkowe dla mężczyzn. Kosztują 12 zł i 95 groszy. W środku znajdziemy środek do mycia twarzy oraz szampon i żel pod prysznic 2 w 1. Dostępne są dwie wersje zapachowe. Pamiętajcie o tym, że możecie subskrybować mój kanał. Oczywiście jest to darmowe, a dzięki temu bez wychodzenia z domu zobaczycie wszystkie nowości na półkach. Chcę Wam również zaprezentować żel pod prysznic od marki Umbro. On kosztuje w Action niecałe 9 zł. Na różnych stronach internetowych kosztują one prawie 15 zł i to samo tyczy się tych żeli pod prysznic dla mężczyzn od marki Palmolive. W Action kosztują 10 zł, a w innych miejscach nawet 12. I również od marki Palmolive możecie kupić mydło do rąk w płynie. Kosztuje niecałe 9 zł, ma wygodną pompkę, a to mydło pachnie jeżynową rozkoszą. Jeżeli lubicie kule do kąpieli, to myślę, że ten zestaw przypadnie Wam do gustu. On jest dodatkiem brokatu. Za zestaw 4 sztuk zapłacicie 17 zł i 49 groszy. A tuż obok znalazłam jeszcze bardzo ciekawie wyglądającą sól do kąpieli. Na górze znajduje się również gąbka, a za taki zestaw zapłacicie 8 zł i 76 groszy. Do wyboru są dwa zapachy. Pokażę Wam również kilka nowych wzorów kolczyków wykonanych ze stali nierdzewnej. Te konkretne modele są również pozłacane, a w opakowaniu znajdziemy dwie pary, za które zapłacicie 12 zł i 49 groszy. Te kolczyki podobno nie zmieniają koloru oraz nie uczulają. A teraz przechodzimy sobie na dział świąteczny, na którym pojawiło się bardzo dużo nowego asortymentu. Dostępne są m.in. bombki. W takim ogromnym pojemniku znajdziecie aż 70 sztuk za 75 zł. Są to bombki plastikowe i podobno mają się absolutnie nie niszczyć. Natomiast obok znalazłam bombki szklane. W zestawie jest 16 elementów. Każda bombka ma 8 cm średnicy i całość kosztuje 25 zł. Do wyboru mamy kolor czerwony, beżowo-brązowy oraz pudrowy róż.
I tutaj jeszcze takie mniejsze bombki, również wykonane ze szkła. W opakowaniu jest 18 sztuk, za które zapłacicie 24 zł. Zaprezentuję Wam również takie filcowe zawieszki świąteczne za 3 zł i 99 groszy. Każda z nich ma 9 cm wysokości. Do wyboru jest kilka uroczych wzorów. Jeżeli lubicie same tworzyć piękne dekoracje, to być może ten zestaw do stworzenia ozdób świątecznych przypadnie Wam do gustu. Kosztuje 23 zł. W środku jest 5 silikonowych foremek. W zestawie jest również klej w sztyfcie, flamaster oraz folia. No i dzięki takiemu zestawowi możemy stworzyć wyjątkowe dekoracje. Za niecałe 23 zł możecie również kupić zestaw do własnoręcznego wykonania pozytywki. Ma on w środku oczywiście melodyjkę, a w dodatku się również obraca i dostępne są dwa wzory do wyboru. A tutaj obok znalazłam jeszcze taki większy zestaw do zrobienia własnego domku bożonarodzeniowego. On kosztuje 59 zł i 90 groszy. Mamy oświetlenie oraz ruchome części i ten domek działa na baterię. Dla fanów wyrobów z gliny mam również taki świąteczny zestaw za 8 zł i 95 groszy. Możemy za jego pomocą stworzyć figurkę świąteczną, którą oczywiście należy wypiec w piekarniku. Natomiast jeżeli lubicie takie tańczące i grające dekoracje, to myślę, że te misie Wam się spodobają. Kosztują 40 zł i mają 34 cm wysokości, a tuż obok oczywiście Grinch, który bardzo szybko znika z półek. Za taką pluszową dekorację zapłacicie 40 zł i ma ona 55 cm wysokości. Oczywiście jak co roku w sprzedaży musiał pojawić się dywanik pod choinkę. On akurat kosztuje 19 zł i 95 groszy, ma 100 cm średnicy i kupicie go w białym, czarnym oraz szarym kolorze. I moi stali widzowie na pewno pamiętają, że ja również ten dywanik w białym kolorze posiadam. I tak jak zawsze chcę Wam z całego serca podziękować za każdą łapkę w górę, za każdy komentarz, za podbijanie moich filmików. Jestem Wam naprawdę ogromnie wdzięczna. Dziękuję Wam z całego serca. Znalazłam również wyjątkowe oświetlenie LED. Jest to oświetlenie na rolce za 18 zł. Mamy tutaj 10 metrów długości oraz 100 lampek LEDowych. To oświetlenie występuje z ciepłym białym światłem i mamy 8 różnych funkcji świecenia. Całość ładujemy za pomocą kabla, który oczywiście nie znajduje się w zestawie. Dla fanek materiału boucle znalazłam jeszcze takie urocze zawieszki w czerwonym oraz białym kolorze. Mamy tutaj motyw pierniczków i wyglądają te zawieszki naprawdę świetnie, a kosztują jedyne 3 zł i 99 groszy.
I mamy jeszcze klasyczne stołowe świece, dostępne w białym oraz czarnym kolorze. Mają one złote wykończenie. W środku są 4 sztuki, za które zapłacicie niecałe 9 zł. Każda świeczka ma 25 cm wysokości. No i oczywiście na półkach nie może zabraknąć słodyczy świątecznych. Ten wybór jest naprawdę ogromny. Dajcie proszę znać w komentarzu, czy chciałybyście taki szczegółowy przegląd, czy być może takie ogólne spojrzenie na ten asortyment Wam wystarczy. W każdym razie mi w oko najbardziej wpadł ten zestaw do wypiekania ciasteczek. Dokładnie mowa o tym. Za taką mieszankę zapłacicie 8 zł i 99 groszy. Wystarczy, że dodacie masło oraz wodę, a cały zestaw wystarcza na wypieczenie 8 ciasteczek. Tuż obok jest również taki zestaw dekoracyjny. Są to takie dekoracje cukrowe za 8 zł i 39 groszy. W środku znajdziemy figurki o tematyce świątecznej, rzecz jasna, a całość jest w dozowniku z poręcznymi przegródkami. Dekoracje świetnie nadają się zarówno do ciast, deserów, a nawet do gorącej czekolady. Za niecałe 9 zł możecie również kupić łańcuch świetlny z 20 LEDami i do wyboru są 4 figurki. Na półkach pojawiły się również zestawy świątecznych zawieszek. Kosztują 7 zł i 95 groszy. W każdym opakowaniu znajdziemy 4 sztuki. Jest to naprawdę wyjątkowo piękna ozdoba na choinkę. Tuż obok znalazłam jeszcze taką drewnianą propozycję i tutaj akurat mamy aż 12 elementów, za które zapłacicie 9 zł i 95 groszy. Mam również coś dla fanek błysku, są to zawieszki w kształcie gwiazdek za 3 zł i 95 groszy. A jeżeli lubicie takie nietypowe świąteczne dekoracje, to myślę, że te figurki skradną Wasze serca. One kosztują 11 zł i 95 groszy. Wszystkie są wykonane ze szkła, a w środku znajdują się 3 sztuki. Te pojemniki do kuchni doskonale kojarzycie, ponieważ one są co roku dostępne w sprzedaży. Kosztują 14 zł i 95 groszy i również co roku możecie kupić takie formy silikonowe do pieczenia ciast. Te formy kosztują tylko 4 zł i 49 groszy. Do wyboru mamy m.in. choinkę, jest również święty Mikołaj, urocza śnieżynka oraz pierniczkowy ludek. Tych świec Wam jeszcze chyba nie prezentowałam, prawda? W każdym razie są to świece zapachowe w bardzo ładnym szkle z dodatkiem takich świątecznych nadruków. Świeczki mają również złote pokrywki i kosztują 15 zł i 95 groszy. Palą się aż do 35 godzin i mają 13 cm średnicy. Tuż obok znalazłam jeszcze takie klasyczne świeczniki na podgrzewacze wykonane ze szkła. Kosztują niecałe 5 zł.
A teraz przechodzimy sobie na dział odzieżowy, na którym znalazłam damskie skarpetki za 17 zł i 95 groszy. Są dostępne w kolorze szarym, różowym oraz beżowym. W składzie zdecydowanie przeważa akryl, natomiast znajdziemy również 25% wełny. A tuż obok znalazłam jeszcze takie domowe skarpetki za 12 zł i 95 groszy. Są dostępne w kilku uroczych świątecznych wzorach, a po bokach znajduje się również kokardka z dodatkiem pomponów. Na końcu dzisiejszego przeglądu chciałam Wam pokazać renifery oraz anioły wykonane z porcelany. Kosztują 4 zł i 49 groszy i mamy również skrzaty za 9 zł. Kochane, to wszystko. Mam nadzieję, że dzisiejszy przegląd Wam się spodobał. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia już niedługo. Buziaki, pa pa!